Hej ho, jest dziko! Rozpoczynamy leśne safari w Lesie Młocińskim. Jest to las w granicach Warszawy, rosnący najdalej na północ i bez dwóch zdań jest najmocniej związany z przepływającą obok niego Wisłą. Dlaczego? Sami zobaczcie! Ten fragment wygląda jak las deszczowy zalewany przez Amazonkę w Ameryce Południowej albo jak afrykańska dżungla. Wiecie, dlaczego płynie tędy woda? Bo akurat ten fragment Lasu Młocińskiego położony jest na tarasie zalewowym. Gdy tylko wzbierze woda w Wiśle, to rozlewa się na okoliczne tereny, wypełniając także stare koryto porośnięte drzewami. Zobaczcie, podczas jesiennych opadów deszczu Wisła przybrała, a podczas opadania stworzyła tarasy. Zwróćcie uwagę, jak powstaje taka wielopoziomowa rzeźba terenu. Po prostu woda wypłukuje warstwy ziemi. Patrząc na te małe tarasy, wyobraźcie sobie te naturalne, o wiele większe, tworzone przez setki i tysiące lat. To one tworzą naturalny krajobraz Warszawy. Taras pierwszy, ten najbliżej Wisły, to taras zalewowy. Właśnie na tym mokrym tarasie możemy podziwiać las łęgowy, który porastają wierzby, olchy, wiązy i jesiony. Taras drugi, nadzalewowy. Tu jest wilgotno i gleba jest bardzo urodzajna. Ten taras powinny porastać bujne lasy liściaste zwane grądem niskim. Głównymi bohaterami są tu dęby, olchy i graby. Taras trzeci, również nadzalewowy, ale o wiele suchszy niż ten wcześniejszy. Takie tereny uwielbiają porastać lasy liściaste zwane grądem wysokim. Trzeci taras w niektórych miejscach pokryty jest warstwą nawiewanych piasków, tworząc czwarty taras, taras wydmowy. Takie tereny porastają bory sosnowe oraz lasy brzozowe. Oto wszystkie tarasy znajdujące się w Dolinie Wisły. Są jeszcze dwa poziomy, bardzo ważne dla naturalnej rzeźby Warszawy i jej lasów. Pierwszy z nich to dość stroma skarpa, nazwana Skarpą Warszawską, oraz równina, czyli teren płaski rozciągający się po horyzont, na którym rozwija się nowoczesne miasto. Te tereny powinny porastać bujne i wielowarstwowe lasy liściaste, takie jak dęby, lipy, klony i graby. A Wimboe udało się! Odkryliśmy tajemnicę naturalnej rzeźby terenu Warszawy. Zaraz, zaraz! Z tego wynika, że Warszawa oprócz nowoczesnych galerii handlowych Posiada swoje naturalne dzikie tarasy, które porośnięte są lasami, a w nich mieszkają dzikie zwierzęta. Zapraszam wszystkich na pierwszy poziom dzikiej galerii, na taras zalewowy, który porastają lasy łęgowe. Najciekawszy fragment takiego wodnego lasu możemy spotkać właśnie w lesie młocińskim. Owszem, ta urokliwa wyspa zieleni jest o wiele większa i posiada aż 3 tarasy. Porastają je wielkie lipy, dęby i sosny. Wszystkie drzewa można podziwiać podczas spacerów po całym lesie, ale zejdźmy na najniższy poziom, ten przy Wiśle, jeszcze nie odgrodzony wałem przeciwpowodziowym. Nigdzie indziej w lasach miejskich przybrzeżna leśna kraina nie jest tak dostępna dla zwiedzających jak tu. Najbardziej naturalnym zjawiskiem dla tego lasu jest czas, gdy woda w Wiśle osiąga wysoki poziom, zaczyna wypełniać starorzecze i rozlewa się po okolicy. Na te atrakcje czekają dzicy mieszkańcy, którym na tę chwilę nie przeszkodzą odwiedzający ludzie. O tym, jakie zwierzęta zamieszkują ten las, opowie Bartosz Popczyński, pracownik Lasów Miejskich Warszawa.
Witajcie! Rozpoczynamy nasze leśne safari. Ja nazywam się Bartek i chciałbym Wam pokazać trochę lasów warszawskich. Dzisiaj znajdujemy się w lesie, który ma istnie wodny charakter. Jest to Las Młociński. A dlaczego wodny charakter? Bo niedaleko obok mnie przepływa nasza najdłuższa rzeka Polski, czyli Wisła. Natomiast tu, gdzie się znajduje, myślę, że możecie to zaobserwować i sami się zorientować, że jest tutaj dosyć mokro, ale nie dlatego, że dzisiaj padał deszcz, ale dlatego, że wszędzie tutaj dookoła znajdują się różnego rodzaju kanały, w których żyją różne zwierzęta, zaraz o nich powiem. Różne malutkie zbiorniki z wodą. Jest tutaj naprawdę wilgotno, a to powoduje, że przyciąga to bardzo wiele różnych zwierząt. Wśród nich chyba takie najważniejsze są jednak ptaki.
Wisła stanowi prawdziwą autostradę, po której poruszają się, migrują, przelatują ptaki, a wśród nich przede wszystkim gęsi, kaczki, łabędzie. Jeżeli będziemy mieli odrobinę szczęścia, możemy zobaczyć takiego małego, błękitnego ptaszka. To prawdziwy diamencik polskich wód. Ma taki piękny, niebieski, wręcz szafirowy kolor. I oczywiście jest to zimorodek. I wcale nie rodzi się zimą, tylko mieszka w ziemi. Nawet tutaj niedaleko ma swoją norę. Udało się ją znaleźć. Ale zimorodek, gęsi, kaczki, łabędzie to nie wszystkie ptaki, które tutaj mieszkają. Jest oczywiście majestatyczny, ogromny ptak, którego można wypatrzeć przy odrobinie szczęścia. Najłatwiej, kiedy przyjdziecie tutaj zimą, będziecie mogli zobaczyć ogromnego, przepięknego, z niczym deskowatymi skrzydłami bielika. Bielik również tutaj się pojawia. Jest to ptak, który ma rozpiętość swoich skrzydeł dochodzącą do 2,5 metra długości. Naprawdę solidny ptak. A teraz odezwał się jeszcze dzięcioł. <laughs> Udało nam się usłyszeć jeszcze dzięcioła. Oczywiście ptaki to nie wszystko. Liczne bagienka, kanały, przepływająca woda powoduje, że pojawiają się tutaj również inne zwierzęta. Są także liczne ssaki. Udało mi się już dostrzec lisa, sarnę oraz łosia. Tak jest, łosie też tutaj przychodzą, też tutaj się pokazują. A wiem to, ponieważ rozstawiłem specjalne kamery, które w ukryciu nagrywają zwierzęta, które przechodzą. Natomiast ciągle czuję pewien niedosyt. Chciałbym nagrać jeszcze jedno zwierzę, bardzo ważne zwierzę, które tutaj właśnie występuje. Chodzi mi oczywiście o bobra. Tutaj za moimi plecami znajduje się jego mieszkanie, czyli żeremie. Natomiast rozstawiłem tutaj trzy różne fotopułapki w trzech miejscach i bardzo liczę na to, że uda się w końcu nagrać bobra. Wtedy będziemy mogli zobaczyć, jak żyje i jak porusza się tutaj bóbr.
A Wimbowe, udało się! Ustawione kamery udokumentowały życie bobrów. Podczas 3 dni obserwacji udało się zarejestrować 70 nagrań. Jesienią bobry wzmacniają swoje żeremie, nanosząc świeżą warstwę gałęzi i błota, które chronić będzie zimą przed mroźnym wiatrem. Najbardziej pracowity był trzeci dzień obserwacji. Podczas dwugodzinnej pracy wzmacniania bobrowego domu futrzasty inżynier pracował prawie bez wytchnienia. Kamera zarejestrowała 34 transporty błota i gałęzi i tyle samo powrotów do wody. Ale dziko!
Zapraszam na przygodę! Ruszamy do warszawskich lasów!
Czas na Was! Przybywajcie do tego wyjątkowego miejsca. W Lesie Młocińskim podejmijcie trzy wyzwania, aby wasze leśne safari było prawdziwie przygodowe. Wyzwanie pierwsze. Wytropcie jak najwięcej ptaków przelatujących nad Wisłą lub ukrywających się w łęgowym lesie. Może uda się zaobserwować gęsi, zimorodka, łabędzia lub bielika? Powodzenia! Na tę przygodę zabierzcie ze sobą lornetkę. Wyzwanie drugie. Wyruszcie na rowerowe safari po leśnych szlakach i odnajdźcie polodowcowy głaz zanurzony w rzece. Będzie to możliwe, jeżeli stan wody w Wiśle będzie dość niski. Wyzwanie trzecie. Rozpalcie ognisko i podzielcie się wrażeniami z leśnej przygody. W tym lesie jest specjalnie wyznaczone miejsce do rozpalania ognisk. Zastosujcie się do regulaminu i rozpalcie ogień w określonym miejscu. Nie róbcie tego gdzie indziej, by nie tworzyć zagrożenia dla lasu i dla jego dzikich mieszkańców. Pamiętajmy też, że w tym lesie możemy natknąć się na prowadzone prace leśne, wycinki lub nasadzenia drzew. Dla własnego bezpieczeństwa omijajmy taki teren. Na terenie miejsca piknikowego znajduje się także atrakcyjny plac zabaw, który gwarantuje dobrą zabawę do zachodu słońca. Zaraz za płotem, obok placu zabaw, rozpościera się bardzo urokliwa, wilgotna łąka, która wiosną gości wiele owadów, a jesienią staje się miejscem cudownego widowiska. Widowiska tańczących mgieł. Jak dotrzeć do Lasu Młocińskiego? Można to zrobić na trzy sposoby. Można przyjechać samochodem z rodziną, kierując się trasą numer 7 na Gdańsk. Dla zmotoryzowanych przygotowano duży parking na końcu ulicy Papirusów. Do Lasu Młocińskiego można także przyjechać, kierując się najpierw na metro Młociny, a następnie warto wypożyczyć rower miejski i dotrzeć nim do ulicy Papirusów, skąd rozpoczynają się szlaki piesze i ścieżki rowerowe. Trzecia propozycja jest jednak najbardziej przygodowa. Do Lasu Młocińskiego można dotrzeć ścieżką rowerową ciągnącą się od bulwarów wiślanych. Trasa ta wynosi 11 km i jest dobrze przygotowana. Pokonanie jej zajmie niecałą godzinę. Jeżeli woda w Wiśle opadnie i teren podmokły stanie się dostępny, ruszajcie na rowerowe safari. Do zobaczenia na szlaku! Pa, pa! Leśna przygoda trwa!